Jehowa najpierw stworzył Jezusa, a potem aniołów. Ale nie było jeszcze słońca, księżyca, gwiazd, ani ziemi.
Tato, to jak to było?
To mogło wyglądać tak.
<laughs> Nic nie widzę, tato.
Jehowa stworzył gwiazdy, w tym nasze słońce oraz ziemię. Ale wtedy nie wyglądała tak jak teraz. Na początku był tylko wielki ocean, aż Bóg stworzył ląd, a potem trawę i drzewa.
Wow! Tato, mój miś!
Spokojnie, synu, pomogę ci. Oto i on.
Dzięki, tato. A zwierzęta Bóg stworzył?
Tak, najpierw stworzył te w morzu, a potem ptaki.
<laughs> Tato, ja latam!
<laughs> A wiesz, co potem stworzył Jehowa?
Ale super!
Stworzył inne zwierzęta żyjące na ziemi.
To słoń! Wow!
A potem stworzył ludzi. Jehowa stworzył ziemię i wszystko, co jest na niej. Uczynił ją tak pięknie, żebyśmy się nią cieszyli. Chce, żebyśmy cieszyli się Jego dziełami na zawsze. Chcesz się pomodlić? Podziękujmy Jehowie.